Dzień dobry, hej, hej! Witam Was bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne warsztaty. Obiecałam w ostatnim odcinku, że nauczę Was robienia ściany. Tak, robienia ściany metodą pantomimy. Zatem zapraszam do pracy. <laughs> Kochani, pozwolicie, że najpierw ja zaprezentuję Wam, jak robię tę ścianę, a później krok po kroku będziemy nad tym pracowali wspólnie. Ok? Dobrze, to zaczynam. Wystarczy, <laughs> kochani, wystarczy. Teraz zaczynamy wspólną naukę, wspólną zabawę. Stoimy sobie prościutko, w lekkim rozkroku. Nasze ręce muszą być na wysokości łokcie naszego pasa, o w ten sposób, a dłonie o tak. Nie mogą nam oklapnąć, ani tak, muszą być pięknie zgięte. Paluszki oddzielnie, nie razem, nie łączymy paluszków. I zaczynamy, kochani. Pamiętajcie o tym, iż kciuki muszą spotykać się na tej samej wysokości. Muszą być razem. I jeszcze jedna uwaga, to taka, aby zachować odpowiednią odległość od ciała. Nie może być jedna rączka bliżej, druga dalej. One muszą być razem, na tej samej płaszczyźnie, dotykać się właśnie kciukami. Postaramy się, zobaczymy, jak nam wyjdzie.
I do góry. Zaczniemy do góry. 1, 2, 1, 2, 1, 2. I wracamy w dół. 1, 2. Widzicie? Kciuki są razem. 1, 2, 1, 2, 1, 2. I w górę. Hop, dołącz, hop, dołącz, hop, dołącz i przechodzimy w bok. Hop, hop, dołącz i góra, dołącz, dół, dołącz, dół, dołącz i góra. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. I przechodzimy do przodu. Hop, hop. I znowu hop, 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 hop i w bok. Hop, dołącz, góra, dołącz, bok, dołącz, dół, dołącz, dół, dołącz. Mam nadzieję, że zapamiętacie. Wiem, że to wcale nie jest takie proste, ponieważ wymaga dużego skupienia. Rączki wtedy bolą, więc rozluźniamy ręce, rozluźniamy. Możemy cali się troszeczkę rozluźnić. O, tak, ziutkujemy. Ziu, ziu, ziu. O, i możemy zacząć jeszcze raz. Pamiętajcie, kciuki razem, kciuki razem i zaczynamy. Hop, dołącz, hop, dołącz, bok, dołącz, dół, dołącz, bok, dołącz, góra, dołącz, góra, dołącz, dół, dołącz, dół, dołącz, dół, dołącz, dół, dołącz, góra, dołącz, góra, dołącz, góra, dołącz, góra, dołącz. I to samo z jednej i z drugiej strony. Kochani, ćwiczcie w domu, a gdy już to wyćwiczycie, to w kolejnym spotkaniu zrobimy sobie całą etiudkę właśnie zbudowania ściany, takiego nawet zrobimy całe pudełko z sufitem i później z niego wyjdziemy. Zapraszam Was na kolejne spotkanie, nie przegapcie tego i ćwiczcie ścianę, ćwiczcie budowanie ściany. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Pa! Mua! Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej, hej, hej!